Czytanie z Księgi Hioba. Z wichru Pan zwrócił się do Hioba i rzekł: Czy w życiu rozkazałeś rankowi, wyznaczyłeś miejsce jutrzence, by objęła krańce ziemi, aby z niej usunięci zostali bezbożni? Zmienia się jak glina pod pieczęcią, barwi się jak suknia. Bezbożnym odjęte ich światło i strzaskane ramię wyniosłe. Czy dotarłeś do źródeł morza? Czy doszedłeś do dna otchłani? Czy wskazano ci bramy śmierci? Widziałeś drzwi do ciemności? Czy zgłębiłeś przestrzeń ziemi? Powiedz, czy znasz to wszystko? Którędy droga do mieszkania światła? A gdzie siedziba mroku, abyś go zawiódł do jego granicy i rozpoznał ścieżki do jego domu? Jeśli to wiesz, to się wtedy zrodziłeś, a liczba twych dni jest ogromna. A Hiob odpowiedział Panu: Jestem mały, cóż ci odpowiem? Rękę położę na ustach. Raz przemówiłem i nie odpowiem, i drugi raz, a niczego nie dodam. Oto słowo Boże.
Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Przenikasz i znasz mnie, Panie, Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli, przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę, i znasz wszystkie moje drogi. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Gdzie ucieknę przed Twym duchem, Panie? Gdzie oddalę się od Twego oblicza? Jeśli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś. Jesteś przy mnie, gdy położę się w Otchłani. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Gdybym wziął skrzydła jutrzenki, gdybym zamieszkał na krańcach morza, tam również będzie mnie wiodła Twa ręka i podtrzyma mnie Twoja prawica. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, żeś mnie tak cudownie stworzył. Godne podziwu są Twoje dzieła. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział: Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno by się nawróciły, siedząc w worze i popiele. To też Tyrowi i Sydonowi lżej będzie na sądzie, niżeli wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesiony? Aż do otchłani zejdziesz. Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Carissimi fratelli e sorelle,
Kochani bracia i siostry,
voglio ringraziare il Signore per,
pragnę podziękować Panu
per il privilegio e l'onore di stare con voi, pregare con voi.
za przywilej i zaszczyt, że mogę być z wami i modlić się z wami.
E vi ringrazio di essere venuto anche a ascoltarmi, ma non sono io a essere ascoltato, è il Signore che è venuto ad ascoltare.
I dziękuję, że przyszliście tutaj, żeby mnie słuchać, ale to nie ja mam być słuchany. Będziecie słuchać Pana.
Adesso voglio commentare la parola del Signore che abbiamo appena ascoltato.
Teraz chcę skomentować słowo Pana, które dopiero co usłyszeliśmy.
Dio si lascia incontrare da chi lo cerca,
Bóg daje się spotkać temu, kto go szuka.
ma l'uomo postmoderno non si limita soltanto a non cercare Dio,
Ale człowiek postmodernistyczny nie ogranicza się do tego, że nie szuka Boga,
ma proprio di rifiutarlo, anzi di cancellarlo.
ale odrzuca go, co więcej, przekreśla go.
Come dice Papa San Giovanni Paolo secondo,
Jak mówi papież święty Jan Paweł drugi,
siamo di fronte all'emergere di una nuova cultura,
stoimy wobec wyłaniania się nowej kultury,
in larga parte influenzata dai mass media,
w dużej mierze tworzonej przez mass media,
dalle caratteristiche e dai continu- contenuti spesso in contrario con il Vangelo
której cechy charakterystyczne i treści często są sprzeczne z Ewangelią
e con la dignità della persona umana.
i z godnością osoby ludzkiej.
Così la cultura europea dà l'impressione di una apostasia silenziosa da parte dell'uomo sazio che vive come Dio non esistesse.
W ten sp- W ten sposób kultura współczesna sprawia wrażenie takiej kultury bez Boga, człowieka nasyconego, który żyje tak, jakby Bóg nie istniał.
L'eclisse di Dio nella società odierna porta le sue gravissime conseguenze.
Odrzucenie Boga w dzisiejszej kulturze niesie za sobą bardzo poważne konsekwencje.
La crisi dei valori umani e morali fondamentali e,
Kryzys, kryzys fundamentalnych wartości ludzkich, moralnych
e le sue ripercussioni anche nella Chiesa,
i reperkusje tego także w Kościele,
dove c'è confusione
gdzie jest zamęt
sulla verità divinamente rivelata.
na temat prawdy objawionej przez Boga.
Come ho detto spesso,
Jak często mówiłem,
la confusione nasce dalla perdita del senso della sacralità all'interno della liturgia,
zamęt rodzi się z utraty sakralności w ramach liturgii,
riflettuto nel fatto che l'identità sacerdotale indebolita.
co odzwierciedla się w fakcie osłabienia tożsamości kapłańskiej.
Indebolita anche la fede nella presenza reale di Gesù Cristo in mezzo a noi nell'Eucaristia.
Osłabiona jest też wiara w rzeczywistość, w rzeczywistą obecność Chrystusa pośród nas w Eucharystii.
Il Vangelo di oggi ci mette davanti alle conseguenze di non accogliere la presenza divina.
Dzisiejsza Ewangelia stawia nas wobec konsekwencji nieprzyjmowania obecności Boga.
Guai a te, Corazin, guai a te, Betsaida.
Biada tobie Korozain, biada tobie Betsaido.
Nei tre anni della sua vita missionaria, Gesù predicava la buona novella e compiva la maggior parte dei miracoli attorno alle città di Cafarnao, Betsaida e Corazin.
W czasie swojej trzyletniej działalności Jezus głosił dobrą nowinę i uczynił większość cudów wokół tych miejscowości Betsaida, Kafarnaum, Korozain.
Tragicamente dovete constatare che la gente di quella città non volle accettare il messaggio del regno e non si convertì.
Tragicznie musicie zauważyć, że mieszkańcy tego, tych miast nie chcieli przyjąć głoszenia królestwa i nie nawrócili się.
Non accettarono l'invito di Gesù a cambiare la direzione di una vita senza Dio.
Nie przyjmowali wskazań Jezusa, by zmienić życie bez Boga, kierunek życia.
Guai a te Corazin, guai a te Betsaida,
Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido.
perché se in Tiro e Sidone fossero stati compiuti i miracoli compiuti tra di voi, già da tempo si sarebbero convertiti vestendo il sacco e coprendosi di cenere.
Bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się takie cuda jak u ciebie, już dawno by się nawróciły, by ubierając wór i posypując się popiołem.
Gesù paragona le due città con Tiro e Sidone,
Jezus porównuje dwa miasta z Tyrem i Sydonem,
che nel passato sono state nemiche di Israele,
które w przeszłości były wrogie Izraelowi,
maltrattando il popolo di Dio.
źle traktując lud Boży.
Per questo motivo sono maledette.
Dlatego są przeklęte.
Non era diverso per Cafarnao.
Nie było inaczej w przypadku Kafarnaum.
E tu, Cafarnao, sarai innalzato fino al cielo?
A ty, Kafarnaum, czy będziesz wzniesiony aż do nieba?
Fino agli inferni sarai precipitata.
Runiesz a, aż do piekieł.
Gesù invoca la condanna che il profeta Isaia lanciò contro Babilonia.
Jezus przywołuje proroctwo, jakie wypowiedział prorok Izajasz wobec Babilonii.
Orgogliosa e prepotente, Babilonia pensava:
Dumna, dumny i potężny Babilon myślał:
salirò in cielo,
wstąpię do nieba,
sulle stelle di Dio,
na gwiazdy Boże,
innalzerò il trono, dimorerò sul monte dell'assemblea,
wzniosę tron, pozostanę na górze zgromadzenia,
nelle parti più remote del settentrione,
w najodleglejszych częściach północy,
salirò sulle regioni superiori delle, delle nubi,
wstąpię na wyższe części obłoków,
mi farò uguale all'Altissimo.
uczynię się równą Najwyższemu.
Così pensava Babilonia.
Tak myślał Babilon.
Ma avviene il contrario,
Ale staje się coś przeciwnego,
dice il profeta.
mówi prorok.
Invece sei stato precipitato negli inferni,
Natomiast runąłeś do, do otchłani,
nelle profondità dell'abisso.
do, do głębi przepaści.
Come Babilonia, Cafarnao pensava di essere qualcosa,
Podobnie jak Babilon, także Kafarnaum myślał, że jest czymś,
ma finì nel più profondo degli, degli inferni.
ale skończył w naj, najgłębszej części otchłani.
Oggi celebriamo la memoria di San Gerolamo.
Dzisiaj obchodzimy wspomnienie świętego Hieronima.
Anche lui da giovane
Także on jako młody
rischiava di essere come Corazin e, e Betsaida.
był narażony na to, że będzie jak Korozain i Betsaida.
Infatti, intorno all'anno quattrocentocinquanta,
Bo około roku czterysta pięćdziesiątego
il futuro San Girolamo studiava retorica e letteratura classica a Roma.
przyszły święty Hieronim studiował retorykę i literaturę klasyczną w Rzymie.
Era di una ricca famiglia croata,
Należał do bogatej rodziny chorwackiej,
ben istruita,
dobrze wykształconej.
e la sua famiglia era cristiana.
Jego rodzina była chrześcijańska,
Anche lui, anche lui non era ancora battezzato.
a on nie był jeszcze ochrzczony.
Durante la sua permanenza a Roma,
Podczas jego pobytu w Rzymie
Girolamo scrive di essere stato, di essere stato tentato da una vita senza Dio nella grande città di Roma.
Hieronim pisze, że w wielkim mieście Rzymie kusiło go życie bez Boga.
Ma mentre era lì,
Ale gdy tam był,
Girolamo sarebbe stato con i suoi amici alle catacombe
Hieronim był ze swoimi przyjaciółmi w katakumbach
e davanti alle tombe dei martiri cristiani,
i wobec grobów męczenników chrześcijańskich w ciszy
nel silenzio, lui ha potuto riflettere su una vita di fede viva
mógł zastanowić się nad życiem żywej wiary.
e ha pensato ai martiri di dare la propria vita come testimone della verità.
I myśląc o męczennikach, chciał oddać własne życie jako świadek prawdy.
Iniziò allora ad essere affascinato dai Vangeli scritti in greco.
Zafascynowały go, go wtedy Ewangelie napisane po grecku.
Fu combattuto tra impegnarsi con Cristo come discepolo o rimanere nel mondo lontano da Dio.
Czuł wewnętrzną walkę, czy zaangażować się na rzecz Królestwa Chrystusa, czy też pozostać w świecie dalekim od Boga.
È una scelta che ognuno di noi deve affrontare.
To jest wybór, który musi podjąć każdy z nas.
Stare fermamente con Cristo e vivere del suo Vangelo
Stać, stać mocno przy Chrystusie, żyć Jego Ewangelią,
o seguire la nostra società secolarizzata e atea.
czy iść za naszym społeczeństwem sekularyzowanym i ateistycznym.
Ecco la scelta che anche noi dobbiamo affrontare durante questo ritiro.
Oto wybór, który któremu także my musimy stawić czoła podczas tych dni skupienia.
Gerolamo scelse di farsi battezzare a Roma.
Hieronim wybrał to, że dał się ochrzcić w Rzymie.
Era un uomo appassionato,
Był człowiekiem pełnym pasji.
non uno che faceva le cose a metà.
Nie był kimś, kto robi rzeczy połowicznie.
Ha cambiato totalmente la sua vita.
Zmienił całkowicie swoje życie.
Si, si diresse all'est per studiare le, le scritture.
Skierował się na wschód, by studiować Pismo Święte.
Andò a vivere da eremita nel deserto,
Poszedł żyć jako pustelnik na pustyni,
in modo da poter leggere, digiunare, studiare e, pre- e pregare la, la, la Santa Bibbia.
by móc czytać, pościć, modlić się, studiować Święte Pismo.
E poi tradusse l'intera Bibbia dall'ebraico e dal greco al latino.
A później przetłumaczył całą Biblię z łaciny, z greki hebrajskiego na łacinę.
E alla fine sarebbe morto a Betlemme.
I w końcu zmarł w Betlejem.
Carissimi fratelli e sorelle,
Umiłowani bracia i siostry,
ogni volta che veniamo alla Santa Messa,
za każdym razem, gdy przychodzimy na mszę świętą,
veniamo a Betlemme
przychodzimy do Betlejem,
perché qui il Verbo si fa carne per noi,
bo tutaj Słowo staje się ciałem dla nas,
sia nelle Sacre Scritture,
zarówno w Pismach Świętych,
sia nell'Eucaristia.
jak i w Eucharystii.
San Gerolamo si chiama ad accogliere Dio nel Verbo fatto carne,
Święty Hieronim wzywa nas, byśmy przyjęli Boga, który stał się człowiekiem,
Gesù Cristo,
Jezusa Chrystusa.
sia nella parola della sua presenza reale, sia nell'Eucaristia.
Zarów-, zarówno w Słowie, w Jego rzeczywistej obecności, w Eucharystii.
Il popolo di Corazin e Betsaida di Cafarnao non hanno accolto la presenza divina in mezzo a loro,
Ludzie z Korozain, Betsaidy, Kafarnaum nie przyjęli Bożej obecności pośród nich,
con le gravissime conseguenze.
co miało bardzo poważne konsekwencje.
Non sia così per noi,
Oby tak nie było z nami.
ma sia lo Spirito Santo che scenda, che, che scende per infiammarci con il desiderio di conoscere e amare Cristo e cambiare vita.
Ale niech Duch Święty zstąpi, by rozpalić nas pragnieniem poznania, ukochania Chrystusa i przemiany życia.
con la stessa passione che ebbe San Girolamo.
Z tą samą pasją, jaką miał święty Hieronim.
Preghiamo perché questo ritiro sia un momento privilegiato per cambiare vita e amare di più Gesù Cristo,
Módlmy się, by te dni skupienia były czasem uprzywilejowanym, by zmienić życie i ukochać Jezusa Chrystusa,
presente nella sua parola
obecnego w Jego Słowie
e nel Santissimo Sacramento dell'Eucaristia.
i Najświętszym Sakramencie Eucharystii.
Buon ritiro e Dio vi benedica.
Dobrych dni skupienia niech Bóg wam błogosławi.